Niedawno zostały uchwalone zmiany w Kodeksie Etyki Lekarskiej. Od bardzo wielu lat starał się pan niektóre z tych zmian wprowadzić. Czy ten kształt kodeksu jest taki, jak pana zdaniem powinien wyglądać?
Oczywiście myślę, że każdy z, czy każda z moich koleżanek i każdy z moich kolegów będzie miał, ma swój pogląd na te, na te przepisy. Zresztą tak zawsze było. Ja pamiętam dyskusję z roku dwa tysiące trzeciego, kiedy wprowadzaliśmy te zmiany, na które no, musieliśmy się zgadzać ze względu na upływ czasu, i pamiętam ówczesną dyskusję. Po trzech, po czterech latach tej dyskusji ona zanikała, wszyscy się przyzwyczajali, w międzyczasie powstawały różnego rodzaju opinie, stanowiska rad lekarskich, sądów lekarskich i, i to się kształtowało. Tymczasem no, minęło znowu ileś tam lat, no proszę popatrzeć, nowelizacja była w dwa tysiące trzecim roku, w tej chwili mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty, czyli no dwadzieścia lat minęło, chciałoby się powiedzieć, i rzeczywiście tak było. Ten czas strasznie uciekł i w związku z tym, no ja muszę powiedzieć tak, ja jestem bardzo zadowolony z wprowadzonych zmian. Jestem bardzo zadowolony z dyskusji, która się toczyła na zjeździe, a ponieważ w dyskusji uczestniczyłem znacznie wcześniej niż na zjeździe, no to mogę powiedzieć tyle. Promowałem pewne zmiany i bardzo się cieszę na przykład ze zmian dotyczących zasad reklamowania się przez lekarzy. Bardzo trudno zawsze nam było oddzielić informacje od reklamy. Bardzo trudno nam było zachować bezpieczeństwo pacjentów, a raczej dbać o to bezpieczeństwo pacjentów pod takim kątem, żeby nie byli oszukiwani przez lekarza, wyraźnie o tym mówię, co do jego kompetencji. Było trudno, a teraz jestem ciekaw, czy będzie łatwiej.
A jeżeli chodzi o inne zmiany, gdyby jeszcze ze dwie pan takie kluczowe wymienił.
Może powiem tak. Bardzo zabiegaliśmy o to, aby dokonać zmian w utrwalaniu tego, co nazywamy tajemnicą lekarską. To się nie stało, a w, w każdym razie nie stało się tak, jak ja bym tego oczekiwał. Czy to dobrze, czy to źle, jak zwykle pokaże czas. Ja uważam, że tajemnicy lekarskiej powinniśmy bronić jak niepodległości, mając świadomość, że ta tajemnica lekarska ucieka ze względu na cały szereg wszystkiego tego, co toczy się dookoła nas, życia, zmian prawnych, poszerzania kompetencji szeregu profesjonalistów medycznych i tak dalej, i tak dalej, i tak Dalej. I myślę, że wcześniej czy później coraz większe grono tych, którym na tajemnicy zależy, a komu zależy na tajemnicy? No mnie zależy, pacjentowi, choremu. Bardzo często będzie zależało na tym, żeby nie wyciekło to, co jest istotą mojego kontaktu z moim kolegą lekarzem. I jeżeli będzie takich ludzi dużo więcej, pewnie znowu do tego wrócimy, więc to się nie stało. Natomiast co się stało? I co dzisiaj powoduje taką bardzo dużą dyskusję i co zdominowało zjazd w dużej mierze? Koledzy, koleżanki i koledzy zwracali uwagę na to, że zaostrzamy przepisy Kodeksu Etyki Lekarskiej, że tam, gdzie było miękkie słowo powinien, które przez prawników jest interpretowane bardzo prosto, musi, myśmy jednak nakładali obowiązek. Innymi słowy, sami sobie troszkę zaostrzaliśmy tą linię postępowania. Dlaczego? Moim zdaniem interesem lekarza jest dbanie o prawa pacjentów. A prawo pacjenta było, jest i zawsze pozostanie obowiązkiem lekarza. I ponieważ to słowo powinien było niedointer-, niedointerpretowane w ocenie większości z nas, tych, którzy głosowali na tym zjeździe, niedointerpretowane, czyli uważane było za, za miękkie, w wielu, wielu przepisach Kodeksu Etyki Lekarskiej ta linia została wyostrzona, ale proszę zwróćmy uwagę na to, że nie zostało zamienione słowem musi.
Część lekarzy, z którymi rozmawiałam, no nie mam badań statystycznych, ale miałam takie odczucie, że ci lekarze ze szpitali byli bardziej zwolennikami tych zmian, a za to część lekarzy z przychodni mówiła, że ta zmiana jest takim trochę odhumanizowaniem lekarza, odebraniem mu tego szczególnego charakteru, że teraz bardziej będzie to przypominało każdy inny zawód. O co chodzi w tej dyskusji?
Tak jak powiedziałem, każdy z nas będzie miał swoje zdanie na temat, na temat kodeksu, na temat przepisów kodeksu i każdy będzie no, interpretował to trochę po swojemu. Jedni będą te, skoro już mówiłem o wyostrzonych przepisach, te wyostrzone przepisy interpretowali, że one wcale nie są jeszcze takie ostre, jak mogłyby być, one nie są nakazowe, a inni będą mówili wręcz coś przeciwnego. Dlatego pozwoliłem sobie na ten, na ten czasowy układ. Życie, że tak powiem, te interpretacje wyjaśni, te nowe przepisy czy, czy nowe, inter-, nowe, nowe zapisy, może tak to powiem, Obrosną w różnego rodzaju dyskusje, konferencje. Ja zachęcam panią redaktor do tego, żeby takie badania przeprowadzić. Zresztą już o tym dyskutowaliśmy w naszym ośrodku badań. I pewnie takie, takie badania sami będziemy robili, ale zwracam uwagę, nowe przepisy Kodeksu Etyki Lekarskiej wchodzą w życie pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dlatego ja dzisiaj, jak zawsze zresztą, noszę ze sobą, zresztą pozaznaczane co istotniejsze artykuły, stary Kodeks Etyki Lekarskiej i ten stary Kodeks Etyki Lekarskiej, który do tej pory nazywaliśmy nowym, on pozostanie w tych moich kieszeniach, niedaleko serca, do końca tego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. A później rzeczywiście będę coraz intensywniej myślał o tych, o tych przepisach czy, czy o tych prawach, obowiązkach nowych, bardzo istotnych, powiem tak, z mojego punktu widzenia istotniejszych niż prawa powszechnie stanowione.
To ostatnie pytanie. Był pan rzecznikiem odpowiedzialności zawodowej. Czy teraz z tym nowym kodeksem rzecznikowi byłoby prościej?
Ym, mo-, może powiem w ten sposób. Troszkę wracając jeszcze do poprzedniego pytania. Wtedy, kiedy dwa lata temu zaczynaliśmy dyskusję na temat konieczności zmian, myśmy przeprowadzili cały szereg konsultacji, rozmów. Sami zapraszaliśmy różnego rodzaju organizacje, na przykład organizacje pacjenckie, i przyjmowaliśmy jakby propozycje spotkań z nami również innych podmiotów, na przykład lekarzy rodzinnych, do których pani się odwołała.
Nic takiego nie powiedziałam.
Mówiła pani o tym, że szpitalnicy jakby bardziej są skłonni zaakceptować pewne zmiany niż, niż ci lekarze, którzy jakby działają samodzielnie czy indywidualnie. A oczywiście P O Z-owcy należą do takich bardzo wysublimowanych, wysublimowanych indywidualistów i ja to niesłychanie cenię. Niesłychanie cenię za samodzielność, za wiedzę, za odpowiedzialność, no, za wszystkie atrybuty, które, które stoją za tą specjalizacją i za tymi obowiązkami. Natomiast i, i myśmy wszystkich wysłuchali. Naprawdę, Komisja Etyki Lekarskiej wysłuchała wszystkich, przeanalizowała tysiące propozycji. Również propozycji płynących z organów odpowiedzialności zawodowej. Celowo odpowiadam trochę szerzej na pytanie, bo odpowiedź brzmi, y, y, ani nie będzie łatwiej, ani nie będzie trudniej. W dalszym ciągu będzie interpretacja, I w dalszym ciągu, w zależności oczywiście od tematu postępowania, za tym postępowaniem będą stali ludzie. Bądź to lekarz, którego dotyczy postępowanie, ale najpierw powinienem powiedzieć pacjent, który jest niezadowolony z udzielonej pomocy, która nie wyczerpała jego oczekiwań, tak? I w związku z tym za każdym razem, bez względu na przepisy prawa, bez względu na przepisy Kodeksu Etyki Lekarskiej, trzeba będzie posłuchać i rozważyć to, co ci ludzie mówią. Reszta jakby jest już tylko kuchnią wydarzenia i zastanowieniem, no co by nie powiedzieć, profesjonalistów, którzy toczą te postępowania, w jaki sposób swoją decyzję ubrać, że tak powiem, w to, czego oczekują strony postępowania, czyli podstawy przepisów.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.